Witajcie, moi drodzy. Z każdym razem wybucham taką euforią radości dzięki Wam. Cieszę się, że jesteście i jak zawsze pozdrawiam. Dziękuję, że mnie zaskakujecie tak pozytywnie. Dzisiaj przygotowałem dla Was wiersz zatytułowany Spojrzenia mówią wszystko. Ukradkiem zerkam na Ciebie, podziwiam cudowne ciało. Choć Ty wciąż o tym nie wiesz, uśmiecham się nieśmiało. W myślach tak skrytych wciąż jestem i cieszę się z każdym spojrzeniem. Siedzę i patrzę na Ciebie, zwyczajnie, lecz Ty o tym nie wiesz. Jestem jak fale na morzu. Dziś jestem, jutro mnie nie ma. Te chwile są jakże bezcenne. Wymieniasz ze mną spojrzenia. Tak blisko, choć nadal daleko. Uśmiechasz się, podchodzę do ciebie. W mej głowie panuje nieład. Co będzie dalej, nie wiem. Resztę dopisze ta chwila. Być może tych chwil będzie więcej. I słów, które złączą spojrzenia, pozwolą zdobyć Twe serce. Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli. Jestem szczęśliwy, że jesteście. Będę to robił, dopóki starczy mi sił i pomysłów. Mam nadzieję, że dzięki Wam nie zabraknie mi ich. Z każdym dniem jest nas więcej i więcej. Z każdym dniem myślę także o tomiku, który obiecałem. Jednak na wszystko przyjdzie pora, prawda? Mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać tak jak zawsze. Pozdrawiam serdecznie. Bądźcie zdrowi i uśmiechajcie się na co dzień. Wasz szalony Sebastian. Pa.